Dobra, się wpierdalamy, nie ma co być cipą. O kurwa, jednak jest co być cipą! Oj. <laughs> Odpalił się prawdziwy Polak, nie?
Nie, ja nie jestem Polakiem.
A no dobra.
Ja jestem zjebem.
Dobrze.
Pięknie.
Wiesz co dzisiaj będziesz Ameryka słyszeć?
Przestań, bo się skupiam, Nadia! Ja miałam taką kamienną twarz, no nie? Nadia mówi, wiesz co, dzisiaj w nocy będziesz słyszała, zaczynasz się łapać. Po prostu moja morda zmieniła się w Mordę Chińczyka.
Nadia?
Tak miałam oczy zamknięte przez śmiech. Ona to nagrywa!
No
Ja mu pośledziło. Wylew ma.
Chyba pójdę kawkę zrobić, wiecie?
U, ja też ze dwóch.
Czy ona wróciła na awkę? Czy tak, czy ona tak zrobiła? Proszę powiedzcie, że tak.
Opierdolamy.
Szlora.
Natalia Ruta, czemu masz 15 lat?
Ja zacznę liczyć, ile mam ci lodów zrobić. Nice try.
Baba, kobieta, Dziewczyna.
Co? Aż takie wiery.
Is that a smell of a girl? Woman?
Stosowała kamuflaż.
No to dosłownie nie spojrzałam tam. Poradnik, jak być kurwą na Valorancie. Pierwszy krok. Spikuj breacha. Drugi krok. Spam swoimi umiejętnościami, jak pojebany. Trzeci krok.
Idź przeprosić matkę.
<laughs> Ale ci kurwa kit lata. Cześć, Cheetos.
Ej!
Dobra, kurwa, robisz tak.
Tam był.
Tak.
No mówiłam, że tam był!
Tak właśnie zabiłaś Natalię Rurę.
Bo jakie szokowe pójście.
A zjebie.
O, co ja?
Ło, to idzie ostro.
O.
O, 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 o.
<laughs> Ruleta.
O.
Ej! Ej.
Za. Ej, zły czarny, zły czarny.
O.
No Zuza, przestań.
Zuza, stop.
O.
O!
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 W ostatnim
Ruleta?
S, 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 S,
momencie.
Ruleta, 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 ruleta.
S.
On.
Chciałam bridge'a, już się cieszyłam, że będzie bridge.
Ale ma dupę.
No.
Ja pierdolę.
Dobra, wbijamy się, wbijamy się, wbijamy się, wbijamy się, wbijamy się.
Wbijamy się, wbijamy się.
Tak, tak, są smoki, smoki. <laughs> Dobra, dawaj, nie poddajemy się, nie ma co, nie ma co, nie ma co.
O Boże.
Chłopaki, ja nie troluję, naprawdę.
Czemu to ja jestem na górze?
Bo ja jestem najlepszym duelistą.
Zaraz pod tobą.
Gramy już normalnie?
Dobra, nie.
Ale ja gram normalnie, to jest najlepsze. Jak się to podwodne miasto nazywało?
<laughs> Kutas.
Atlantyda?
Atlantyda.
Fuck, kurwa.
Ty jesteś kurwa kutas.
Chcesz być moimi jajkami.
Tak.
Ale potrzebujesz dwóch jajek.
Kazik, chcesz być moim drugim jajkiem.
Oczywiście.
Chcecie zadzwonić w mój dzwon?
Pewnie. Dobierają się do ściany, chłopaki.
Ja się tak do ciebie dobieram.
Damn, chyba jednak wygrał.
A! Zesrałam się, wiecie?
Ale miał minus 20, jak ty go nie zabiłaś.
To jest sagę.
Twój wybór postaci wygląda tak jak szafa SpongeBoba. No i jakie moje teraz line-upy rozstawię.
No, nie?
Pokażę wam to. Patrzcie na mapę. O tak właśnie robicie.
Wspomniałam. Blokuję longa.
Ty powinnaś blokować chłopaków na Discordzie tak jak blokujesz longa, naprawdę. Dzień dobry, witam na zajęciach ceramicznych. Macie tutaj ładne proszki, no nie, widzicie, tutaj mamy przykładowe garnki i oj, chyba jakiś wbiłam, był ważny, z ery kurwa Ying Yang.
Ciekawe, co to jest za przyprawa ta fioletowa. Opierdoliłbym.
Mojego dziadka.
Tak jedna osoba.
Byle nie lotus, byle nie lotus, byle nie lotus, byle nie lotus.
A ja bym akurat teraz zagrała na Lotusie.
Hej, ruda szmato.
Czemu? Ruda kurwo. A oni mnie tępią!
Nie. Nie umiałem trafić.
Co tam się stało? O, skrobię tego, skrobię...
No kurwa.
Koty mi się za oknem biją.
Nie ma kota.
Czekaj, bo ja...
Zjadłem.
Ty, ja to jesteś pewna, że to nie byłam ja?
A to ty robiłaś taki dźwięk?
Tak, wcześniej tak.
A, to nie, koty mi się nie biły w takim razie.
O.
Wiem!
Nice try, bro.
<laughs>
Wow, się zdziwiłem teraz, ale siadło.
NT, NT.
Pojebana jest, nie?
Kurwa, podziw.
Nie zawstydzajcie mnie.
Ej, moja ściana! Spierdalaj stąd!
Sorry.
Zostaw ją! Amelia Zawisowska, bo ja się boję.
Kurwa, uważaj mi. Uważaj, nie, nie wychylaj tam, tam jest operator.
Kurator? A mogę jednak wychylić?
Co?
Wychyliłam.
I co?
Nic się nie stało. Ja mam świetny pomysł. Siedź tam. <laughs> Planuję to zrobić, aczkolwiek...
O, jaki szalony po.
O. Laga dostałam. O, znowu. O.
O, o, ho, ho,
No, dostała
Oho.
1600 pingu.
pingu. O, <laughs> kurwa, 2000? Grubo.
O kurwa.
No! <laughs> No popierdoli mnie!
Okej. <laughs> Nie, ja pierdolę, jaki wylew. Ja mam dosyć.
Nice try.
Ta, bez kitu, kurwa, nice try.
<laughs>
Ja mam wylew o tej godzinie.
Każdemu się zdarza.
Tak, tak, kurwa, super.
Naprawdę.
I Pink na przykład ma wylew.
To też.
Dobrze.
Ja pierdolę, to jest niemożliwe.
Pięknie.
Spociła się.
Co? Śmierdzi od ciebie tak na kilometr. Czuję to po moim pogórzu dolnym, rozumiesz? Całe pogórze górne jebie. Twoim kurwa potem, rozumiesz to? Twoim... Tutaj kurwa. O, może mi paluszek spadł. Czy mogłaby się pójść w końcu umyć? Dobra, ja to biorę, siema.
Co dzisiaj tego w tym tunelu?
No.
Kurwa, dawaj to. Ło, ja pierdolę.
No jak mi to zapało?
77.
No.
Nice try.
MCNC.
Kurwa.
Mi zabrała MVP, to jej kurwa łeb rozkurwię, ją reportuję.
Co jak ja ci zabrałam?
Nie.
To jest niesprawiedliwe. Oddajcie kurwa moje match MVP. No.
Ej, no, Kazimierz!
Jestem spierdolona.
You were driving with your knees down Lake Street, had your Charlies on. Stolen bottle from the break.